Pewnego razu w Królestwie Prus w XIX wieku pewien Otto von Bismarck po krótkiej służbie wojskowej zaczął się udzielać na salonach politycznych. Zaczął przedstawiać niektóre państwa jako wróg Niemiec. Niemcy wtedy były podzielone i jedyne, co je łączyło poza narodowością, był jako tako posklejany Związek Niemiecki. Jednym z przedstawionych przez Bismarcka wrogów była Austria. Bismarck był konserwatystą i zdecydowanie przeciwnikiem demokracji. Popierał więc monarchię i krytykował Wiosnę Ludów, czyli serię powstań ludowych mających na cel polepszenie warunków w pracy, odzyskanie niepodległości dla niektórych państw oraz zmianę ustroju. To dało Bismarckowi popularność w Prusach, a później było o nim głośno w całym Związku Niemieckim. Później jako poseł wyjechał do Petersburga, w którym nabrał doświadczenia w polityce i wpadł na pomysł zjednoczenia Niemiec pod kierownictwem Prus za pomocą Rosjan. Czemu Rosjan? Ponieważ oba te kraje nie lubiły Polaków. Świadczy o tym fakt, że państwa te niecałe 70 lat temu wraz z Austro-Węgrami brały udział w rozbiorze Rzeczypospolitej. Wtedy król Prus Fryderyk Wilhelm IV umiera i zastępuje go Wilhelm I Hohenzollern, który zorientował się, że Bismarck bardziej przyda się Prusom w Prusach, więc uczynił go premierem. Na nieszczęście dla niego w kraju do głosu doszli demokraci. Jednak nie to było głównym problemem Bismarcka. Po przegranej Rosji w wojnie krymskiej nastąpiła tak zwana odwilż posewastopolska. Skąd nazwa? Ponieważ walki toczyły się w miejscowości Sewastopol. Podczas odwilży nastała atmosfera reform dla Rosji. Nowy car Aleksander II ustanowił zmiany, takie jak zmniejszenie czasu służby wojskowej wszędzie, nawet w Królestwie Polskim. Polacy zaczęli nawet wierzyć, że uzyskają większą autonomię. Później jednak car przyjechał do Warszawy i oznajmił, że jednak nie. W dodatku słabość Austrii sprawiła, że w Polsce wybuchło powstanie styczniowe. Wtedy Bismarck dogadał się z Rosją i razem udało im się stłumić powstanie. Wracając do jego planu zjednoczenia Niemiec, Bismarck chciał zmniejszyć wpływy austriackie w wielu państewkach Związku Niemieckiego.
Jednak jest coś, co powinniście wiedzieć o Prusach. Poprzedni król, Fryderyk Wilhelm IV, dążył do rozbudowy armii pruskiej. I całkiem nieźle mu szło, ale pewnego dnia umarł. Dzięki temu Prusy stały się militarną potęgą. Mimo tego Bismarck uważał, że Prusy na wojnę póki co gotowe nie są. Więc robił, co mógł, żeby Austrię osłabić. Jedną z tych rzeczy była wojna z Danią, zwana też drugą wojną o Szlezwik, w którą Prusy wciągnęły Austrię, która teoretycznie miała stanowić o pokoju w Związku Niemieckim. Bismarck wtedy nie dość, że zgarnął terytorium, to jeszcze osłabił austriacką pozycję międzynarodową w oczach państw niemieckich, jak i zachodnich. Austria i Prusy nie mogły się dogadać, kto ile ziemi bierze, więc dopiero wtedy Bismarck wypowiedział wojnę Austrii. Prusy ugadały się z nowo stworzonym Królestwem Włoch, że na wypadek wojny będą ze sobą współpracować. Jako pierwsze Prusy zajęły austriacki Holsztyn. Włochom na południu szło średnio, więc Prusy wysłały armię do Czech. Tam doszło do kluczowej bitwy tej wojny. Bitwy pod Sadową. Tam feldmarszałek Bernhard von Moltke spotkał się z austriackim generałem Benedekiem. Armia Prus z zachodu, licząca około 140 tysięcy żołnierzy, miała zdobyć twierdzę Königgrätz. Siły te zaczęły natarcie póki co tylko z zachodu. Później miała dołączyć do nich druga armia pruska z północy, jednak miała opóźnienie. Bez drugiej armii Austriacy mieli przewagę liczebną ponad dwukrotną. Jednak źle dowodzona część austriackich sił nie została włączona do walk. Prusacy wtedy nadeszli z północy i to był koniec. Austriacy zostali całkowicie okrążeni i część ich armii została zniszczona. Później, pod miejscowością Jitschin, Austriacy próbowali zatrzymać Prusaków szarżą, jednak się nie udało i Austriacy musieli uciekać. Prusy poniosły mniej więcej trzykrotnie mniejsze straty w ludziach na bitwie pod Sadową. Austria odniosła jeszcze niewielkie sukcesy na Morzu Adriatyckim, ale jakiś czas później skapitulowała. Bismarck na wszelki wypadek nie ukarał Austrii za bardzo, gdyż nie na tym mu zależało. Dążył do zjednoczenia Niemiec, w związku z czym Prusy wchłonęły kilka niewielkich krajów niemieckich, a Włochy zdobyły Wenecję. Wtedy zawiązał się Związek Północnych Niemiec. Bismarck po części spełnił swoje marzenie, bo związek ten stał się państwem federalnym, z tego, co zostało ze Związku Niemieckiego.
Ustrój państwa nieco się zmienił, ponieważ z monarchii absolutnej przeskoczyli na konstytucyjną. Znaczy, że król nie miał już tak wielkiej władzy. Bismarck w nowym państwie został kanclerzem i nastało kilka lat pokoju, podczas którego próbował postawić gospodarkę na nogi. Kilka krajów niemieckich na południu zostało poza panowaniem Prus. Bismarck chciał ten problem rozwiązać i najlepszym sposobem na to okazała się wojna z Francją. Francja pod rządami Napoleona III chciała wysłać do Hiszpanii swojego kandydata na króla i Niemcy też chcieli. Wtedy Francuzi się wkurzyli, więc Niemcy swojego kandydata wycofali. Cesarz Napoleon III wysłał wtedy do króla Prus Wilhelma I telegram z żądaniem, żeby Prusy nie próbowali więcej osadzić tronu hiszpańskiego człowiekiem z dynastii Hohenzollernów. Wtedy Wilhelm wysłał ten list Bismarckowi pod postacią depeszy emskiej. Bismarck wtedy go przeredagował tak, aby obrazić Napoleona III i przedstawić go w jak najgorszym świetle. Niemieckie społeczeństwo, jak i reszta Europy uwierzyli, a Francja wtedy się wkurzyła. To sprowokowało konflikt, zwany wojną francusko-pruską. Francuzi mieli wielkie plany odnośnie tej wojny. Chcieli dogadać się z Danią i zdesantować się na północną część Niemiec, ruszyć z potężną ofensywą z trzech stron i wygrać wojnę. Nie wiedzieli jednego. Niemiecka armia była wtedy u szczytu potęgi. Bismarckowi udało się zmobilizować koło 500 tysięcy żołnierzy, włączając w to kawalerię, podczas gdy Francja wystawiła 225 tysięcy żołnierzy. Prusy liczebnie przewyższały Francję prawie dwukrotnie i dodając do tego przewagę taktyczną i organizacyjną, wynik tej wojny mógł być tylko jeden. Wojna trwała ledwo rok. Najpierw Prusy zajęły pozostałe państwa niemieckie. Miesiąc po rozpoczęciu konfliktu Prusom udało się zająć Lotaryngię. Później Niemcy poruszały się coraz szybciej w głąb Francji. Oblężone miasto Sedan zostało masowo ostrzelane z pruskiej artylerii. Ostatnią nadzieję pokładano w Paryżu, gdzie udało się zorganizować obronę. Paryż również padł ofiarą okrążenia. Wtedy do niewoli pruskiej dostał się cesarz Napoleon III. Cesarstwo upadło, a to, co z Francji zostało, ogłosiło powstanie Trzeciej Republiki Francuskiej. Powołany został Rząd Obrony Narodowej. Wcześniej z Paryża ewakuowano ponad 100 tysięcy ludzi.
Razem miasta broniło 450 tysięcy żołnierzy. Oblężeniem Paryża miał się zająć Bernhard von Moltke. Następnie Niemcy zajęli Dunkierkę oraz miasto Rouen. Później Niemcy zajęli Paryż i Francja skapitulowała. Dokładnie 10 maja 1871 roku. W ramach traktatu pokojowego Niemcy zaanektowali pozostałe państwa niemieckie i przejęli Alzację oraz Lotaryngię. Bismarck spełnił swoje marzenia i do końca życia jako kanclerz starał się rozwijać kraj i wojsko. Bismarck nienawidził Polaków do tego stopnia, że w 1885 postanowił w ramach tak zwanych Rug Pruskich wypędzić ponad 30 tysięcy Polaków z Niemiec. Wtedy królem został Kaiser Wilhelm II, z którym Bismarck strasznie się nie lubił. Ludzie zdecydowali się na Wilhelma, więc Bismarck wtedy zrezygnował z funkcji kanclerza. Otto zmarł 30 lipca 1898 w wieku 83 lat. Wtedy zostało ogłoszone Cesarstwo Niemieckie, zwane też Drugą Rzeszą, która później stanie na czele jednej ze stron w wojnie znanej jako